Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartek, a dzisiaj opowiem wam legendę Wielkiego Szarego Człowieka. Dzisiaj przynoszę wam sprawę, która nawet nie jest do końca sprawą kryminalną, ale że ten kanał dotyczy nie tylko spraw kryminalnych, ale zasadniczo wszystkich spraw, które są jakkolwiek tajemnicze. A już robiłem parę spraw związanych bardziej z legendami niż z faktami, jak sprawa Orang Medan. To postanowiłem, że dzisiaj opowiem wam historię dosyć krótką, ale dosyć jednocześnie ciekawą. Szkocką legendę, szkockiego potwora, powiedzmy, i to wcale nie z Loch Ness, który się nazywa Am Fear Liath Mòr. Przepraszam, jeżeli zmasakrowałem właśnie szkocką wymowę, ja nie potrafię, a po angielsku nazywa się Big Grey Man. Obiecuję, że po tej sprawie, która jest bardziej legendarna, jak najbardziej dostaniecie bardziej już taką bardzo czysto kryminalną sprawę. Jeszcze wam nie powiem jaką, ale możecie oczekiwać dłuższego materiału. A jeśli żebyście nie zostali z niczym, no to sobie posłuchacie czegoś takiego. Ale już przejdźmy do rzeczy. Ten owy potwór, Big Grey Man, i będę używać tej nazwy, nie rodzimie szkockiej, ponieważ jest bardzo duża szansa, że to źle wymawiam. Ja nie chcę tego źle wymawiać przez cały materiał, więc będę go nazywać albo Wielkim Szarym Człowiekiem, albo Big Grey Man. Wracając. Big Grey Man jest legendarną istotą, która ma nawiedzać szczyt Ben Macdui i jego okoliczne przełęcze. Sama góra jest najwyższym szczytem pasma o nazwie Cairngorms i jest to takie pasmo górskie w Szkocji. Jest drugim najwyższym szczytem Szkocji, Ben Macdui. A sama istota jest zasadniczo bardzo stara, to znaczy pierwsze podania o Big Grey Man to jest już koniec XIX wieku. To jest istota z historią, można powiedzieć, legenda, która już się tak wytworzyła i osadziła w folklorze. Jest oczywiście bardzo turystyczna, to znaczy wiele osób idzie sobie na tą górę tylko po to, żeby spotkać Big Grey Man. No ale jak tak właściwie ma wyglądać ta istota legendarna? Ponieważ oczywiście nie mam żadnego potwierdzenia, że on istnieje. Bardzo wiele ludzi rzekomo widziało Big Grey Man, jednak mało kto tak naprawdę go opisał w jakikolwiek sposób. Ci, którzy go widzieli, opisują go jako niesamowicie wysoką istotę o szarym futrze, albo jako taką obecność, nawet niedostrzegalną, która wywołuje nieprzyjemne uczucia we wspinaczach. No brzmi nieco, nieco creepypastowo, bym powiedział. I takie uczucie miałem podczas czytania tej legendy tak mniej więcej przez cały czas. Że ciary po plecach idą, ponieważ bardzo wiele świadków, nazwijmy to, tak naprawdę nie opisuje nawet samej istoty, a uczucie takiej dziwnej obecności, które na pewno znacie, bo myślę, że każdemu nas się zdarzyło kiedyś w życiu mieć uczucie, że ktoś nas śledzi, albo że ktoś za nami idzie. To jest taka Niewypowiedzialna obecność, którą czujemy, ale której nie jesteśmy w stanie jakkolwiek ubrać w słowa. Tak mniej więcej jest opisywany Big Grey Man. Jednak ci, którzy widzieli coś więcej niż samą obecność, mówią o humanoidalnej istocie, oliwkowej cerze, futrze. Niektórzy opisują go jako ogromną istotę, o wielu, wielu metrach wzrostu. Niektórzy mówią, że ma nieco ponad 3 metry. Ma być też bardzo szeroki w barach, nieco małpiasty. Jakiekolwiek dowody na istnienie stworzenia ograniczają się do naocznych świadków i kilku nietypowych śladów stóp, które wystąpiły tam faktycznie i trochę trudno je dopisać do jakiejkolwiek istoty, ale to nie jest nic bardzo twardego, żaden niezbijalny dowód. Jednakże jest coś, co łączy wszystkie rzekome widzenia Wielkiego Szarego Człowieka. Wszystkie takie zeznania mówią o dziwnych odgłosach chrzęstu żwiru i o tej dziwnej obecności, która śledzi wchodzącego i która wywołuje w nim to okropne uczucie przerażenia. No brzmi nieco lovecraftiańsko, bym powiedział nawet. Jak już mówiłem, pierwsze zgłoszenie spotkania z Wielkim Szarym Człowiekiem było w 1891 roku, koniec XIX wieku. Ale publicznie tak właściwie ogłoszono je dopiero w 1925 roku, już po II wojnie światowej. Po II wojnie światowej, oczywiście, po I wojnie światowej. Po pierwszej, do drugiej jeszcze trochę lat brakuje. Po I wojnie światowej zgłosił je J. Norman Collie, który był brytyjskim wspinaczem, inżynierem i odkrywcą. Teraz przygotujcie się na cytat w moim tłumaczeniu. Zacząłem myśleć, że słyszałem coś innego niż jedynie odgłos moich własnych kroków. Co kilka moich kroków rozlegały się dwa trzaski, jeden po drugim, jakby ktoś szedł za mną, ale stawiał kroki długości paru moich. Kiedy złowieszczy trzask brzmiał za mną, zdjęło mnie przerażenie i wziąłem nogi za pas, błądząc na chwiejnych nogach między kamulcami przez 4 lub 5 mil. Brzmi to strasznie przesadzeniem. I brzmi to strasznie, no właśnie, jak coś, co sobie opowiadają ludzie przy ognisku, żeby się przestraszyć. Ale niemniej jednak jest dosyć ciekawa legenda, ponieważ J. Norman Collie, on był dosyć uznanym członkiem społeczności i człowiekiem bardzo pragmatycznym, bym powiedział. On był człowiekiem, który normalnie nie wierzył w takie rzeczy. Więc nie wiadomo, jakie mogą być źródła tego, że poczuł tą dziwną obecność. Do tego zresztą jeszcze przejdziemy, kiedy przejdziemy do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli teorie, teoryjki i inne wymysły. Ale na razie wystarczy nam to. To dziwne zeznanie, które trafiło do lokalnej prasy. A zaraz za nim trafiło kolejne, ponieważ wtedy odezwał się Norman G. Forbes, który zgłosił, że słyszał tajemniczy brzdęk, kiedy wspinał się na Braeriach? Przepraszam, jeżeli to źle wymówiłem.
który jest trzecim co do wielkości szczytem Szkocji w zachodniej części Cairngorms. No cóż, tutaj chociaż jedną rzecz mogę wam powiedzieć na pewno. W legendach rzadko tak jest, że cokolwiek jest na pewno. Ale tutaj potem zostało potwierdzone, że to, co słyszał nasz pan Forbes, to były dwa jelenie. Tam nie było żadnego wielkiego szarego człowieka, żadnej dziwnej istoty, która jakimś cudem przetrwała w górach przez tysiące lat, w jakimś ograniczonej ilości sztuk. To były po prostu dwa jelenie, takie zwykłe, rogate. Jednak sam wspinacz twierdził, że to pasmo ma niesamowitą zdolność wywoływania uczucia zgrozy. I umysł sam w odludnych miejscach tworzy wiele rzeczy za pomocą wyobraźni. Więc nawet sam pan Forbes twierdził, że to jak najbardziej może być wytwór wyobraźni. Nie tylko to, co go spotkało, ale także w ogóle Wielki Szary Człowiek. Jak już mówiłem, to, co łączy wszystkie zgłoszenia na temat Wielkiego Szarego Człowieka, to jest to niekontrolowane uczucie strachu i paniki, które wybuchało w człowieku, kiedy poczuwał tą dziwną obecność. Część miało też widzieć tą ogromną szarą sylwetkę za nimi, nie przed nimi, za nimi, co jest bardzo creepy, a część jedynie słyszeć dziwne dźwięki, na przykład trzaskające gałęzie. W 1904 roku wspinacz Hughie Welsh był razem z bratem w tym paśmie gór, wspinał się na Ben Macdui i wtedy miał dojść do tego widzenia, ponieważ razem z bratem usłyszał niewytłumaczalne, niewyraźne kroki w pobliżu szczytu i doświadczył upiornego uczucia lęku. Określił to jako tą upiorną świadomość czyjejś bytności w okolicy. Tą upiorną świadomość, że coś się czai w tej mgle, ale nie wiedzą co. Pan Welsh razem z bratem szybko uciekli. Do kolejnego bardzo ciekawego niby spotkania doszło w 1941 roku, kiedy to ekscentryczna kobieta, szkocka nacjonalistka Wendy Wood, miała usłyszeć jakiś tajemniczy głos we mgle. To już brzmi zupełnie jak z jakiejś creepypasty, który mówił po szkocku. Czy to gaelicki jest ten rodowity język tamtych terenów. Na przełęczy Lherlig Gru. Też przepraszam, jeżeli źle wymówiłem. Kobieta miała się wcale nie bać, jak wszyscy inni. Ona nawet więcej, ona poszła szukać źródła tego dźwięku. No tylko, że go nie odnalazła. W końcu stwierdziła, że to nic i że jej się w ogóle przesłyszało, przewidziało i że to w ogóle dziwne jakieś. Jednakże, kiedy wracała z przełęczy, usłyszała idące za nią kroki. Ktoś za nią szedł. Wtedy, bardzo szybko uciekła. Zresztą, co jej się dziwić, jeżeli ktoś za wami idzie, a szczególnie w górach, na odludnym miejscu, to najbardziej logiczną rzeczą, jaką można zrobić, jest ucieczka. 4 lata później, w 1945 roku, nastąpiło kolejne spotkanie. Wtedy to Peter Densham, wspinacz i ratownik górski, usłyszał dziwne trzaski i został ogarnięty uczuciem lęku.
I ten pan jeszcze podrasował te swoje zeznania, ponieważ ten pan powiedział, że nie dość, że poczuł ten dziwny lęk, to jeszcze nie mógł się powstrzymać od ucieczki, to znaczy nogi go same niosły, on nie był w stanie przestać biec, kiedy usłyszał to wszystko. Kolejnym panem, który miał jakieś doświadczenia z Wielkim Szarym Człowiekiem, był Richard Freary, mam nadzieję, że dobrze wymówiłem to nazwisko, który w 1948 roku napisał o obecności dziwnie abstrakcyjnej, ale intensywnie rzeczywistej. Tak bardzo poetycko. I miał też usłyszeć wysoką, wyśpiewaną nutę, że ktoś wyśpiewał jakąś bardzo wysoką nutę. I kompletnie nie rozumiem, jak to się ma do rzeczy. No może Wielki Szary Człowiek jest śpiewakiem operowym, nikt nie wie. Ale to, co powiedział, to wam przekazuję. Kolejna taka bardziej znana historia o spotkaniu Wielkiego Szarego Człowieka to historia z 1958 roku, kiedy to magazyn The Scots opublikował historię wspinacza górskiego o imieniu Alexander Tunion. Też mam nadzieję, że to dobrze wymówiłem. Brzmiała ona mniej więcej tak. W październiku 1943 roku przez 10 dni wspinałem się samotnie po Cairngorms. Pewnego popołudnia dotarłem na szczyt Ben Macdui i tam zostałem zaatakowany przez pewną istotę. W gęstej mgle usłyszałem głośne kroki, a potem ujrzałem kształt biegnący w moją stronę. Strzeliłem 3 razy. Nie przyniosło to żadnego skutku. Uciekłem do Glenderry. Więc tutaj się zrobiło poważnie. Tutaj nikt nie czuł żadnej dziwnej obecności, tutaj nikt nie słyszał żadnych dziwnych rzeczy. A tutaj został wręcz zaatakowany przez tego wielkiego szarego człowieka. Tutaj prawie doszło do mordu, można powiedzieć. Więc naprawdę coraz, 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 coraz straszniej. Jednak tutaj też nie mam żadnych dowodów, że to się tak właściwie wydarzyło, oprócz tego, że ten człowiek faktycznie wystrzelił. To wiemy, że on strzelił. I to jest tak właściwie taka ostatnia większa historia o spotkaniu wielkiego szarego człowieka. Przynajmniej ostatnia, którą dla was przygotowałem. A teraz przejdziemy już do tego, co tygryski lubią najbardziej. No i do bardziej takich naukowych wyjaśnień, co tak właściwie może być tym wielkim szarym człowiekiem, ponieważ większość szanujących się naukowców wcale nie uważa, że to jest jakieś dziwne stworzenie, które przetrwało przez milion lat. Mówi się przede wszystkim o tym, że to są góry. Niekoniecznie bardzo wysokie, ale to są góry. I do tego to są jeszcze takie góry, że tam bardzo łatwo jest się zgubić. To znaczy one są strasznie labiryntowe, tam często jest mgła, często wieje wiatr, często pada deszcz. Tam bardzo łatwo jest się zgubić trasę po prostu. I psychologowie mówią o możliwości iluzji, o tym, że cały ten wielki szary człowiek może być tak właściwie iluzją lub halucynacją.
które wynika z połączenia rozrzedzonego powietrza, wyczerpania i samotności. Ponieważ warto zaznaczyć, że praktycznie każde to zeznanie o zobaczeniu Wielkiego Szarego Człowieka jest zeznaniem samotnego wspinacza. Była tylko ta jedna para wspinaczy braci, bracia Welsh, która widziała Wielkiego Szarego Człowieka razem, ale tak naprawdę wszyscy, którzy mówią o tym, że widzieli tą istotę, wspinali się samotnie. To może mieć duże znaczenie. Dodatkowo jest też możliwość tego, że infradźwięki tworzone przez wiatr mogą wywoływać nieprzyjemne uczucia i niepokój, czyli to, co jest tak nieodłączne we wszystkich spotkaniach z Wielkim Szarym Człowiekiem. Kolejnym i chyba najbardziej logicznym wytłumaczeniem jest zjawisko nazwane widmem Brockenu i myślę, że większość osób, które tego słuchają i wiedzą co nieco o fizyce, albo są taternikami, kojarzy to zjawisko optyczne. Jest to zjawisko optyczne pojawiające się, kiedy człowiek znajduje się na linii między słońcem a mgłą lub chmurą, która się znajduje poniżej. To zjawisko naturalnie często pojawia się w górach i przyjmuje postać takiego wydłużonego cienia obserwatora, który często ma glorię wokół swojej głowy. Wygląda dosyć złowieszczo, nie powiem. To jest takie bardzo, bardzo eerie, takie nieprzyjemne. Przynajmniej ja bym się nieprzyjemnie czuł, gdybym zobaczył coś takiego w górach, no nie powiem. Tym bardziej, jeżeli to byłyby właśnie takie szkockie góry, mgła, pada deszcz, nieprzyjemnie, no to naprawdę może człowieka przestraszyć. Dodatkowo samo widmo Brockenu też ma, przynajmniej wśród taterników, ma bardzo złą opinię, wśród ludzi wspinających się po Tatrach, ponieważ istnieje przesąd, że kto zobaczył widmo, umrze w górach. Że tego czeka śmierć podczas wspinaczki. Jednakże, jeżeli zobaczycie widmo Brockenu, to nie martwcie się, ponieważ jest szansa, że nie umrzecie w górach. Ponieważ zobaczenie go po trzykroć odwraca urok i powoduje, że człowiek może już się wspinać spokojnie, bezpiecznie i już przez całe życie nic mu się w górach nie stanie. No, nie wiem, czy to jest prawda, ale istnieje taki przesąd. Chociaż przesąd chyba z definicji nie jest prawdziwy. Po prostu ludzie tak uważają, no to też jest połączone faktycznie z tą całą tajemniczą aurą wokół Wielkiego Szarego Człowieka. Jak już mówiłem, jest też bardzo prawdopodobne, że brak tlenu, to rozrzedzenie powietrza bardzo utrudnia logiczne myślenie i patrzenie tak czystym wzrokiem, szczególnie kiedy jest się w takiej gęstej mgle, gęstej jak mleko, jak to mówi klasyk. Jest też taka bardzo ładna, bardziej filozoficzna teoria niż tak właściwie naukowa. To znaczy w niektórych źródłach znalazłem takie wytłumaczenie, że Wielki Szary Człowiek jest tak właściwie manifestacją tego, czym są Cairngorms, wytworzoną podświadomie przez ludzki umysł. I ja już wam wytłumaczę, o co chodzi. To znaczy, że istnieją takie teorie wysnuwane, tak bardziej filozoficzne, że nasz umysł tak naprawdę przebywając w tych górach, antropomorfizuje sobie tą atmosferę tego miejsca.
Szczególnie robią to umysły ludzi bardziej wrażliwych, że następuje takie uosobienie tego, jakie tak właściwie są te góry. A trzeba przyznać, że te góry faktycznie są znane z tego, że jest tam strasznie creepy i że jest wszędzie mgła i że pada deszcz i że da się tam łatwo zgubić, więc myślę, że taka istota, taka tajemnicza istota, szara we mgle, stwarzająca poczucie dziwnej obecności, jest jak najbardziej bardzo ładną i poetycką manifestacją tego, czym są te góry. I to tak właściwie byłoby wszystko. Powiedziałem wam to najbardziej logiczne wytłumaczenia. Ja osobiście się skłaniam raczej do tych logicznych wytłumaczeń, ale niesamowicie mi się podoba ta teoria o tej manifestacji, ponieważ jest niesamowicie piękna i poetycka. Ale już do was zostaje to, czy wierzycie, że tam naprawdę jest jakaś istota, czy to jest jedynie legenda. Ja tak właściwie postanowiłem wam opowiedzieć o tym, ponieważ uznałem to za po prostu bardzo ładną legendę. Ja jestem osobiście osobą, która bardzo lubi góry, więc postanowiłem, że chociaż raz wam opowiem o czymś, co jest związane z górami. To jest też krótszy odcinek, taki niekryminalny za zbytnio, bardziej tajemniczy, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Następny odcinek powinien być już znacznie dłuższy, to już wam zapowiem. I myślę, że będzie bardzo ciekawie, więc możecie się przygotować. Ja jak na razie będę was żegnać. Pamiętajcie, kiedy idziecie w góry, dobrze się ubierzcie. Uważajcie na siebie. Góry to nie zabawa. Trzymajcie się ciepło i cześć!